W Ośrodku Edukacyjno-Rehabilitacyjno-Wychowawczym w ramach wczesnego wspomagania rozwoju prowadzimy zajęcia fizjoterapeutyczne również dla tych najmniejszych i najmłodszych dzieci. Z regularnej terapii korzystają niemowlęta ze stwierdzonymi nieprawidłowościami w rozwoju motorycznym. Prowadzimy również konsultacje instruktażowe dla rodziców i opiekunów, którzy chcą prawidłowo wspierać rozwój swoich niemowląt. Na zajęciach wykorzystujemy wiodące i uznane w świecie metody neurorozwojowe N D T Bobath oraz metodę Vojty. Metoda N D T opiera się na wspieraniu naturalnej aktywności dziecka i mobilizowaniu układu nerwowego do osiągnięcia umiejętności adekwatnych do wieku. Fizjoterapeuta, wykorzystując rozmaite pozycje i techniki, wspomaga i ułatwia dziecku osiągnięcie prawidłowych wzorców ruchu. Można powiedzieć, że wprowadza w ciało dziecka aktywności, które wcześniej nie były dla niego dostępne. Jak w większości koncepcji fizjoterapeutycznych, przebieg procesu terapeutycznego opiera się o wcześniejszy wnikliwy wywiad z rodzicem i dokładne badanie malucha. Diagnozujemy, w czym tkwi problem dziecka i stawiamy cel funkcjonalny, do którego dążymy w czasie terapii. Ważnym elementem metody N D T jest również zaangażowanie rodzica w proces terapeutyczny. Fizjoterapeuta pokazuje i krok po kroku uczy rodziców prawidłowej pielęgnacji malucha oraz w jaki sposób podczas codziennych czynności wspierać rozwój psychomotoryczny swojego dziecka.
Drugą metodą, którą pracujemy z dziećmi w naszym ośrodku, jest metoda Wojty. Polega ona na stymulacji konkretnych punktów na ciele, co ma na celu wywołać u dziecka określone kompleksy motoryczne zwane odruchową lokomocją. Sposób prowadzenia terapii różni się od poprzedniej metody, ale cel terapeutyczny jest podobny. Oddziaływania te wpływają bezpośrednio na układ nerwowy, kształtując prawidłowe wzorce motoryczne. Po wnikliwej analizie problemu małego dziecka i ustaleniu celu rehabilitacji, terapeuta przedstawia rodzicowi konkretne ćwiczenia dopasowane do aktualnych potrzeb dziecka. Bardzo ważny jest czynny udział rodzica w terapii, ponieważ większość ćwiczeń jest wykonywana przez niego w domu. Proces terapeutyczny jest stale koordynowany przez terapeutę, który w razie potrzeby zmienia, modyfikuje lub odpowiednio dopasowuje ćwiczenia dla danego dziecka w taki sposób, by osiągnąć ustalony wcześniej z rodzicem cel. Wybór metody jest wspólną decyzją rodzica i terapeutów i zależy od aktualnego poziomu rozwoju i potrzeb dziecka. Niewykluczone jest też łączenie obu metod w całościowym procesie terapeutycznym. Praca fizjoterapeuty pediatrycznego wymaga regularnego udziału w szkoleniach i ciągłego poszerzania swojego warsztatu pracy. Pozwala to na wykorzystywanie w czasie terapii dodatkowych technik z zakresu terapii tkanek miękkich, osteopatii, terapii integracji sensorycznej oraz wielu innych metod, co ugruntowuje holistyczną naturę całego procesu.
W ramach kompleksowej opieki nad niemowlętami ważne jest też konsultowanie się fizjoterapeuty z innymi specjalistami. Tyflopedagog może funkcjonalnie ocenić widzenie dziecka w pierwszych miesiącach życia. Zmysł wzroku, odbierający aż osiemdziesiąt procent wszystkich informacji z otaczającego nas świata, pełni ogromną rolę w rozwoju psychoruchowym małego człowieka. Połączenie technik fizjoterapeuty i tyflopedagoga w czasie jednej sesji terapeutycznej pozwala na wieloaspektową stymulację rozwoju niemowlęcia. Na spotkaniu z neurologopedą opiekun może zasięgnąć porady dotyczącej sposobu karmienia, począwszy od etapu karmienia piersią lub butelką, przez rozszerzanie diety, aż do samodzielnego jedzenia. Specjalista oceni też pozycję spoczynkową warg i języka u niemowlęcia oraz podpowie, jak wspierać prawidłowy rozwój komunikacji i mowy od pierwszych tygodni życia. Wczesne rozpoznanie nieprawidłowości, wdrożenie terapii i regularna kontrola rozwoju pozwalają zminimalizować, a czasem nawet zupełnie wyeliminować dysfunkcje i zapewnić dzieciom prawidłowy start w dalsze życie.